Hej, cześć i cześć, witam was z tej strony Pietrek, zapraszam was do kolejnego odcinka z gry Fortnite. I tak, wróciłem znowu do tej gry. Nie no, chwileczkę. Najpierw muszę włączyć budowanie. Dobra. Hej, cześć i cześć, witam was z tej strony Pietrek, zapraszam was do kolejnego odcinka z gry Fortnite. I tak, wszedłem sobie dzisiaj do Fortnite'a i jak już tutaj możecie zobaczyć, są skiny z jakiejś tam gry, nie, z jakiegoś serialu, o, już sobie nawet przeglądałem sklep. I nie wiem, czy to jest z jakiegoś serialu, nie wiem, czy to jest serial jakiś, czy co to jest, anime jakie, z anime po prostu. No zapewne już dawno wiecie, ale takie są mniej więcej skiny jakieś. Nie wiem, z czego to jest. W sensie nigdy nie oglądałem żadnego anime jeszcze. Okej. Dodali nowy item w grze, chyba, ale nie wiem, czy teraz już jest, czy później będzie. Ale tak, taki szybki przegląd sklepu, no to tu mamy jakieś takie, no te emotki, co są zawsze, w sumie zawsze, prawie zawsze na zimę. Takie dzwoneczki, tu sanie, które ciągną, to są chyba renifery z piernika. Chyba tak. Te sanie też są chyba z piernika, albo nie. Dobra, anyway. Mamy tu jakieś tam skiny, tu jakieś ten rzeczy, jakieś chińskie tu też. O, czy to nie jest ten grzybek? Śmieszne. Dobra, no tu mamy skiny jakieś barwy czy coś, nie wiem. Tutaj mamy grubego Jonesa. Taki, jak to mówią ludzie, że to jest ten, to jest z Endgame'a. Avengers Endgame. No w sumie coś w tym jest, podobny. No tutaj mamy jakieś tą emotkę. To jest nawet spoko. No mamy burgerka, panią burgerek, pomidorka, panią pomidorek. Jakieś tu skiny mamy. Mr. Beasta. No i powtarzający się sklep ten zimowy i takie tam. Dobra, to był szybki, mniej więcej szybki przegląd sklepu. Idziemy do gry. Więc patrzcie, za 3, 2, 1 i 0. Piękne przejście, zapewne to zrobię w montażu, nie wiem. O, kurde, bus się zmienił. Ej, nie widziałem, żeby bus się zmienił od ostatniej mojej gry, więc fajnie, że dodali w końcu tego zimowego busa. I co, lecimy? Gdzie to jest? Trochę źle wyskoczyłem. No dobra, ale lecimy na tą oczywiście wieżę. Ta wieża jest naprawdę dobra. W sensie, no czasami sporo tam ludzi leci, ale czasami nawet mało, a tam mogą być te dwie ulepszone skrzynki.
Z których wypada ten OG... OG? Nie OG, jaki OG? Ten OP mod. O, i krzaki są w ogóle już na ten. <laughs> No zawsze w zimę to dodają te krzaki z lampkami świątecznymi. Tak samo jak w Team Fortressie jest to, że dodają te... Jak to tam? Nie wiem, przypuśćmy do stoka. Macie... Nie wiem... Kurde, wysłów się. Do... Nie chcę tego. No, szlag by to trafił, nie mogę się wysłowić. Bla. Pójdź mnie w rakietnicy, o. Jezus, to było ciężkie. Macie taki do stoka, czy no chyba do stoka najbardziej są. Na przykład te lampki takie. I one są na każdą porę roku, nieważne czy to zima, lato, jesień, wiosna, kurde. Po prostu to się już przyjęło w community Team Fortressa, że te lampki są po prostu takie na cało. Na cały, nie lato, nie wiosnę. Ogólnie tak są, nie? Kurde, gdzie tu się wychodzi? Tu się wychodzi. Nie. Ale dostał heada od czystego, może nie czystego, ale po prostu heady, shot. B, B, B? Nie. Ostatnio jak grałem z pistoletu, to uważam, że pistolet, zwykły pistolet jest o wiele lepszy niż Scar. W sensie teraz Scary trochę znerfili. To mnie smuci w sumie, bo kiedyś Scary były mega dobre. W ogóle napiszcie tam w komentarzu, od którego sezonu gracie Fortnite'a. To... A, dajmy sobie to. No. Więc napiszcie tam w komentarzach, z którego sezonu już gracie Fortnite'a i czy wasze skille są o wiele lepsze niż moje. No na pewno są o wiele lepsze niż moje, bo ja jestem... Ja nie jestem dobrym graczem Fortnite'a, dobra? Ja po prostu lubię udawać. No. Tak, uwielbiam udawać dobrego gracza. Że na przykład strzelam jakieś bomby albo buduję, nie? To jest po prostu mój ulubiony sport. Wiecie co? A jeżeli nie trafisz tylko tym PM-em, spotkają cię straszne konsekwencje. Czy on strzelał do lamy? Tam było lama, prawda? A, tak, to jest lama, tylko teraz... Chyba strzelał do lamy. Albo nie wiem. Może to jakieś osóbki. Jakaś osóbka też tu była. O, mod kolejny. Zobaczmy. Lama, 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 lama!
W sumie... Chodź, lamcia. Ja ci wcale nie chcę nic zrobić. Ten PM jest dobry, ale... Nie zadaje jakichś nawet mega dobrych obrażeń. Chyba. <laughs> Nie wiem. Okej, mamy to, mamy to. Brać tak zwaną moją oczywiście, jak ja to zwę, gaśnicę. Trzy duże potki, 6 spleszy. Po co? Tam się strzelają. Zbierzmy trochę tego materiałów, bo oczywiście mam mało. To nie tak, że przed chwilą tam zebrałem czy coś, nie, nie. Nie wiem. I też w ogóle napiszcie tam w komentarzu, czy w ogóle lubicie. Co tu się stało właśnie? Tak, tutaj taką właśnie wyrzutnię śnieżek. Ale czemu ten ziomek sam się... No dobra, nie pytam. Inna gęstość po prostu, nie? No. Jakieś tam w ogóle randomowe te power-upy dodaję, więc nie patrzcie na to, co ja biorę. W ogóle nawet nie myślę o tym, co ja tam sobie biorę. Ej, w sumie PM to szybka broń. Ta pompa to szybka broń, bo szybko strzela. No naprawdę szybko strzela. Weźcie sobie na kreatywny i popatrzcie, albo po prostu sobie postrzelajcie. Tu chyba nikogo nie ma, więc tutaj nie będę szedł. Tam się strzelali. O, się dalej strzelają. Fajnie, jakby ten młot się szybciej ładował. Znaczy, niby fajnie i niby nie fajnie. Dobrze, jakby jeszcze znerfili, żeby miał tylko 3 użycia. Bo ten mod naprawdę jest overpower. Więc... Tak. Dobra, tu nie widzę żadnych form życia. Więc sobie zbierzmy tą skrzyneczkę, w której wypada nam nic. No tu nic nie ma. Tam się biją teraz. No tak jak przed chwilą tam byłem. Jeszcze nic nie zbudowałem. Nie zbudowałem ogólnie w tym odcinku. Motyl. O! Fajczą się drzewa. Tak? Nie. Dobra, ja jestem ślepy. Okej. No co tu się dzieje? Przed chwilą tu byłem.
Jakieś morderstwo kolejne tu było. O, jestem celem. Ej, bez kapy. Kurde. Ole mnie wybił, dobra, nara. Okej. To jest mega niebezpieczny człowiek. Najchętniej to ja bym sobie poszedł stąd, nie? On mnie goni, on mnie goni. Dobra, elo, ziomek. Dobra, to było trochę stresujące, nie powiem. Siema. Jest. No kurde, dawaj tym tirem jedź szybciej. No, na drodze lepiej. B, B. Okej. Ten człowiek chciał mnie zabić. I nie, no kurde, przestań mnie zapraszać w końcu. B. Ten człowiek chciał mnie zabić. Okej. To był niebezpieczny człowiek. Muszę się uleczyć chyba najlepiej. Nie zbierać jakiś safe. Daj mi apteczkę najlepiej. Granaty, dzięki. Mogę się na pewno tym uleczyć. O! No i świetnie. Znaczy, po co mi to, ale świetnie. Teraz fajnie, jakbym dostał fall damage. Czekaj, bo ja nie w tą stronę kompletnie idę. Wiem. Niezły ziomek. Kampi się przez całą rundę. W krzaku i zabija tylko wtedy. Typowy... Nie powiem kto. <laughs> Sami sobie dopowiedzcie kto. O, rybka. No kurde, tu nie ma gdzie się schować. O, tam się schody budują. Tak, tyle tylko zbudowałem chyba w tej grze. Okej. Co? Nie. Daj mi wędkę. Gdzie było to łowisko? Tu jest.
Co mamy? Proszę, ja se łowię rybki tylko. Please don't kill me. No ty. Gnoju. Ej, dobra, nie wiem, co ja przed chwilą zrobiłem. O, shit. Który? Tak, zróbmy tak, tak, tak. Weźmy sobie tą rybkę, której oczywiście nie mogę zjeść. Ale weźmy ją, bo i tak nie mam już. Kewa. Dobra, nara. O, apteczka. Jak miło. Dobra. <laughs> Ziomek mnie nie zauważył, więc git. Dobra, weźmy tylko tą rybkę. Pierdzielam stąd. Idę się kampić jak połowa tego serweru. Serwera. Nie wiem. Jak zwał, tak zwał. Ty se chyba żartuję. Przed chwilą się uleczyłem. No dobra. Kolego, no to ja wiem, że ty jesteś mega dobry. Ogólnie takie rzeczy tam robisz, nie? No ale no, szanujmy się, no. Co to jest? O. To ja wiem, czy ta pompa jest o wiele lepsza. No nie wiem, weźmy ją. O kurde, dobra, to już. Chciałem wziąć tą gaśnicę, ale... Jak widzicie, mam jeden ten przedmiot. Teraz, czy on się odnawia? Chyba tak. I think. Yes. Ciekawe, jak długi będzie ten odcinek. O kurde! <laughs> Ale to jest item dobry. Dzięki za darmowy loot, panowie.
Szkoda, że nie mam takiej emotki jak Take the L. Chętnie taką teraz emotkę dał. <laughs> Ale to jest dobry prezent, półprezent. Dobra, zobaczmy, co tu jest. O, no to mi się przyda dopiero. To jest dobra. <laughs> Młot plus jeszcze to co coś. To dobre combo. Okej. To było dobre, nie powiem. W sensie tak jakby mega w dupę dostałem przez pierwsze 5 minut, ale <laughs> jakiś item nudny dostałem, niby dla mnie nudny wtedy i co? I zabiłem dwie osoby. Super, świetne, uwielbiam te gry. Znaczy tą grę oczywiście. Fortnite Battle Royale. Najlepsza gra pod słońcem. Okej. Pokazać wam triki. Są moje triki na motorze. Siu! Dobra. Zobaczmy, gdzie są jacyś ludzie. Tam są ludzie. Znowu będę mógł użyć tego itemu chyba. O. Dzień dobry, człowieku. Widzę, że nudzi ci się. No. O nie, nie, nie! Już wyszedłem z tego! O Boże. Gdzie on jest? Wystrzeliłem ziomeczka chyba w powietrze. Tak bez kapy. Ono! Okej. Tak, ten item się kończy. Dobra, chwilę muszę przeładować. O, dostałem heada. Proszę, wypuść mnie. To jest żart. Okej. Szybko, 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 szybko. Bierzemy potkę, bierzemy to.
Śmieszka jakaś. Ten mnie podpalał gej. Okej. Dobra. Noż. To będzie nudna gra, wiem. Ciekawe. Okej. Wait. Okej, ten do mnie tu napieprza. No come on, zostawcie mnie. <laughs> Zostaw mnie, dziku. <laughs> Wiecie co, użyję tą jedną potkę, co mi została. Tak, żeby mieć stówę. Gul, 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 gul. No git. Dobry. O, ETP. Dobra. Okej, okej. I'm very scared. I'm scared, bitch. No come on, wilk mnie bije. Wilk. Trzy osoby. Ja mam 6 fragów. Dobra, i jest dobrze. Gram jakiegoś World Cupa chyba. Się ludzie pocą jak nie wiem. Tam jest jakiś ziomek. Widzę go. Czy on do mnie nawala teraz? Okej, tam jest ktoś. B. O. Czy ty możesz mnie zostawić? Jezus Marian, jaki uparty wilk. On miał pompę tą, ja wolę tą szybką sobie wziąć, naprawdę. Jakby...
Okej. Mam najlepszą strefę ever. I nie powiecie, że nie. W sensie aktualnie tą. Nie to chciałem zrobić. O no, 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 no. Do widzenia, ziomek. I takim sposobem kończymy właśnie ten odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do widzenia i cześć.